Wyobraźcie sobie świat, w którym wszystko wydaje się być idealne. Wszystko nas zachwyca, uśmiecha się do nas, jest takie piękne i nietknięte. Nawet jeżeli natrafiamy na jakieś wyzwania, to ich rozwiązanie jest dla nas czystą przyjemnością. Od każdej istoty w tym naszym świecie bije życzliwość, jednym zdaniem po prostu niczego nie da się tutaj zepsuć. Jednak w pewnym nieoczekiwanym momencie dochodzimy do rozbrajającej nas wątpliwości. Czy to wszystko istnieje naprawdę? Czy to jest wszystko? Czy może za tą zasłoną wiecznej szczęśliwości kryje się jakiś wstydliwy sekret? Sekret, który ktoś chciałby przed nami ukryć. A co jeśli powiem wam, że za taką podpuchą może stać pewne szanowane studio z Japonii, które zgubiło trochę percepcję pomiędzy tym, czego chcą, a co robią w realnym świecie. Tego szokującego odkrycia nie dokona jednak główny bohater iluzyjnego świata. On jest zbyt łagodny i wrażliwy, żeby doszukiwać się jakichkolwiek spisków. Zrobimy to jednak my jako gracze, a wnioski, do których dojdziemy, mogą nas nieco zadziwić. Zapraszam was do świata Astrobota, świata pozorów i iluzji, których o dziwo potrzebował każdy z nas. Zacznijmy jednak od tego oto osobnika, który do tej pory niepostrzeżenie i cicho żył sobie w mniej głośnych kręgach świata PlayStation. Postać Astro po raz pierwszy pojawiła się w demie technologicznym do czwórki, pod tytułem The Playroom. Rolę nieco bardziej niezależną dostał w wydanej kilka lat później grze na P S V R o podtytule Rescue Mission. Produkcja była w zasadzie jedną z najlepszych, które ukazały się na pierwszą wersję gogli od Japończyków. Nadal jednak nie była to gra mainstreamowa, bo i sam rynek V R takim nie był. Czysto platformówkowe losy Astro zaczęły się właśnie na P S pięć i to już od samej premiery, a to za sprawą preinstalowanego na każdej konsoli Astro's Playroom. Gra również miała pokazać wodotryski technologiczne i dopieszczenie nowego pada, czyli DualSense'a. I to oczywiście stanowiło połowę sukcesu tej niepozornej produkcji. Ale tą drugą i może nawet wybijającą się część sukcesu stanowiła niezwykła uroda i dbałość o szczegóły, z jaką do postaci Astro podeszli deweloperzy z Team Asobi. W tej właśnie odsłonie pocieszny robocik zyskał mnóstwo charakteru. Przestał być tylko demkiem technologicznym i został przez twórców na dobre wciągnięty do uniwersum PlayStation. Astro's Playroom powalało piękną animacją, cudowną cukierkową grafiką i poziomami, które wprost tętniły cyfrowym życiem. Nie było tam miejsca na nudę i pustkę, bo oto w małej propozycji na start z konsolą dostajemy całą masę nawiązań do postaci znanych z innych serii. Znajdujemy artefakty z historii konsoli i rozbudowujemy nasze laboratorium. A wszystkim tym rządzą wesołe i zakochane w Sony robociki. Wszystkie na pozór identyczne, włącznie z naszym protagonistą Astro, a jednak wszystkie tętniące życiem, w pełni interaktywne i ucieszone z faktu, że zagościliśmy w ich świecie.
Decyzja o stworzeniu w ubiegłym roku kontynuacji, tym razem już w pełni oddzielnej i dłuższej gry, potwierdza sukces PlayStation, na który zapracowali sobie już pracą nad Playroom. Astro stał się ich maskotką i możemy powiedzieć, że nareszcie, nareszcie zdecydowali się na to, żeby w pewnym sensie wrócić do korzeni i powiązać swoją konsolę z pociesznym stworzonkiem. W przeszłości mieliśmy Crasha, Spyro, w kręgach japońskich Toro Inoue czy w erze P S trzy Sackboya, a teraz dostajemy kolejny powiew świeżości. Nowy i jednocześnie całkowicie inny, o czym przekonamy się już niedługo. Mamy już więc naszego głównego bohatera, nie zostaje więc nic innego jak powierzyć mu ekscytującą misję i wyprawić go w kosmos. W Astrobocie pocieszna załoga statku zbudowanego, a jakże, z podzespołów P S pięć, zostaje zaatakowana przez ohydnego zielonego kosmitę, niszczyciela dobrej zabawy. Obrzydliwiec kradnie komponenty, statek rozbija się, a Astro na swoim dual speederze przemierza najrozmaitsze galaktyki w poszukiwaniu nie tylko części statku, ale wyrusza też z pomocą bocikom, które zagubiły się w akcji. Nasz Astro na nudę narzekać nie może, bo do uratowania mamy ponad trzysta unikalnych postaci, zarówno tych zwykłych botów, jak i przebranych za bohaterów innych sławnych gier od Sony Interactive. A pierwsze wrażenia z tej misji ratunkowej po prostu zachwycają. Mimo że zadanie dostaliśmy całkiem poważne, to poziomy przemierzane przez nas całkiem zrywają z najmniejszym złudzeniem powagi. Wszystko jest tu kolorowe, skacze, plącze się, buja i ogólnie przeżywa jedną wielką ekstazę. Boty w potrzasku machają nam i tylko czekają na to, aż walniemy je z kopniaka i zabierzemy do naszego DualSense'a. Wrogowie nie mają z nami najmniejszych szans, a walka z nimi to czysta przyjemność. Jednym słowem, cały ten galaktyczny świat żyje i to w pełnym tego słowa znaczeniu. Grając, szybko łapiemy zamysł twórców na to, żeby wszystko było interaktywne i po chwili sami do wszystkiego podbiegamy, sprawdzamy ukryte funkcje, szukamy niespodzianek albo po prostu obserwujemy dynamikę tego świata. Nie doświadczymy w nim żadnego zastoju, nie ma tu czasu na przerwę w akcji. Widać, że faktycznie został on stworzony dla gracza, jest mu w pełni oddany i poddany, a naszym jedynym celem jest zbadanie go od podszewki. Wydawać by się mogło, że radocha z twarzy podczas grania w Astro nam nie ucieknie, że nie ma tu krztyny miejsca na melancholię. Ale czy aby na pewno? Sytuacja wygląda tak. Astro zbiera monety, dba o swój kontroler statek, ratuje inne znane postaci i odbudowuje konsolę. Jeśli przyjrzymy się wszystkiemu, co tak naprawdę robimy w tej grze, po jakimś czasie dostrzegamy, że Sony zamknęło nas trochę w swojej własnej bańce. Bańce bezpiecznej, bo ona ogranicza nasze poznawanie tego astroświata. I mimo że jest ona tak cukierkowa i przytulna, z jakiegoś powodu nie pozwala nam wyjrzeć poza nią.
Bo jakby się temu przyjrzeć, to Astro nie posiada w tej grze jakiegoś osobistego motywu. W takim momencie ciężko nawet określić, kim ten robocik właściwie jest, czy ma jakiś charakter. Jeśli nie, to znaczyłoby to przecież, że jest tylko kimś w rodzaju technika, pracownika w PlayStation, a jego zadaniem jest dbanie o dobre działanie tego sprzętu i przygotowanie go dla nas graczy. Czy tak postawione przed nim cele trochę nie zamykają nam tej postaci? Nie pozbawiają go szansy na przeżycie prawdziwie własnej kosmicznej przygody? Taka anatomia tej postaci wyraźnie stoi w opozycji do wcześniej wymienionych maskotek PlayStation. Crash był Bandicootem, Spyro Smokiem, Sackboy Szmacianką. Wszystkie te stworzonka były z definicji wyniesione trochę ze świata cyfrowego, starano się przenieść je do ich własnych uniwersów. A Astro? Wychodzi na to, że jest po prostu częścią konsoli. Częścią konsoli, czyli nie został wyniesiony nieco wyżej na tym poziomie abstrakcji światów. Twórcy zdecydowali bowiem, że lepiej będzie go zostawić tam, gdzie został powołany do życia, czyli właśnie w konsoli. Siedzi tam bezpiecznie, nie tworząc własnego świata, własnej rzeczywistości. Zostało mu to zabrane. I tak oto zrobiło się melancholijnie. Powróćmy jednak choć trochę na ziemię, a w zasadzie na pustynię. Oto startowa lokacja, na którą trafiają części statku i uratowane przez nas ludziki. Kiedy weźmiemy pod uwagę wszystko, co ustaliliśmy do tej pory na temat sensu życia Astro, to chyba właśnie tutaj osiąga ono swoją pełnię. Na pierwszy rzut oka wszystko znowuż wygląda tu wspaniale. Postacie z gier Sony przechadzają się po pustyni, podziwiają Playaka i aż kipią nawiązaniami do swoich własnych światów. Ale po jakimś czasie znowu możemy wpaść tutaj w poczucie pustki. Może nas ono dopaść wtedy, kiedy zobaczymy, kogo tak naprawdę ściągamy na tę pustynię. A w niemałej części są to postacie z serii gier, które Sony chłodno i bez sentymentów postanowiło porzucić, a nam kazało o nich zapomnieć. I tak widzimy tutaj małpki z Ape Escape. Ostatnia gra z tymi gagatkami to wersja dla kontrolerów ruchowych P S Move z dwa tysiące jedenastego roku. Widzimy smoka Spyro, on żadnej nowej odsłony, nie licząc remasterów, nie otrzymał od dwa tysiące ósmego. Zresztą nie jest już nawet marką własnościową Sony, podobnie zresztą jak Crash. Widzimy nawiązania do Tearaway, LocoRoco, Pataponów, Gravity Rusha, niezwykle udanych produkcji z handheldów P S P i Vita, po czym ze smutkiem wspominamy, jak uśmiercono tą drugą konsolę, mimo że kryła w sobie taki potencjał. Widzimy Killzone'a, Sly Coopera, Infamous, Heavy Rain, Wipeouta, odsłony, które z jakiegoś powodu zatrzymały się na erze P S trzy. Niektóre z nich z wielkim bólem otrzymały jeszcze wydanie na P S cztery.
I tak, nasza uwaga zwrócona jest też w stronę serii, które żyją i właśnie teraz mają swój najlepszy czas. God of War'a, Horizon, The Last of Us, Ghost of Tsushima, Spider-Man, ale mimo wszystko niesmak pozostaje. Zwłaszcza jeżeli świadomi jesteśmy smutnego faktu, że ekskluzywność tytułów na PlayStation staje się trochę pojęciem wymarłym. Sony po pierwsze wydaje teraz mniej eksów niż choćby na P S cztery czy P S trzy, a kiedy to już robi, to rzadko który z nich ostaje się tylko na tym jednym systemie, będąc wydawanym coraz częściej na pecety. W obliczu takiej sytuacji niesmak daje się odczuć jeszcze bardziej, bo przecież Japończycy za sprawą Astro i jego misji przypominają nam, że mają z czego wybierać i kiedyś nie mieli problemów ze znalezieniem oryginalnej i nowatorskiej formy kontynuacji jednej ze swoich marek. Ale w Astrobocie zostawiają nas tylko ze wspomnieniami, cichą nostalgią, która wydaje się nie zmieniać przyszłości tych zapomnianych bohaterów. Wychodzi na to, że ta pustynia stanowi więc hospicjum dla starych gier, a przynajmniej dla niektórych z nich. No dobrze, więc jak w roli opiekuna nad tymi starcami odnajduje się sam Astro? Trzeba to powiedzieć, bardzo dobrze. A na pewno lepiej niż ludzie z góry, którzy odpowiadają za wiele nie najlepszych decyzji Sony ostatnich lat. Zasługa w tym oczywiście ludzi z Team Asobi, którzy wlali do tej i wcześniejszych produkcji bardzo dużo miłości i troski. Tym razem zaopiekowali się nie tylko ich robocikami, oni przygarnęli pod swoje ciepłe skrzydła również tych, których Sony skrzywdziło czy zapomniało. Nie trzeba chyba mówić, że wszelkie referencje, wygląd tych pacynek, serdeczność i nostalgia bijąca z tych postaci są wprost powalające. Tą misję Asobi wypełniło po prostu wzorowo. W zasadzie twórcy zrobili wszystko, co tylko mogli, aby grę wyróżnić i wybić się ze sztywnych reguł obecnego rynku game devu. Zrobili to w takim stopniu, na ile im tylko pozwolono. Nadal trzeba mieć przecież na uwadze, że oni wystrzelili ten pomysł w górę w jakichś pięćdziesięciu procentach. Tak jak mówiłem wcześniej. Sony nadal postanowiło zagrać nieco bezpiecznie, wpakować masę nawiązań, zamknąć to w otoczce światów znanych już wcześniej graczom, tak jakby bali się, że Asobi nie stworzy własnego, idealnego, że coś mogliby zepsuć. Sony znowu dawkowało autonomię swoim podopiecznym, ale tej grze i tak to nie zaszkodziło. Twórcy z Asobi po prostu zasługiwali na tytuł gry roku, niezależnie od wewnętrznej polityki Soniaków. I tak oto po tych wszystkich perturbacjach przechodzimy w końcu do wniosku na temat Astro Bota. Wniosku co do tego, jakie miejsce ta gra zajmuje w świecie PlayStation, nieco opustoszałym i pokalanym. W mojej opinii uważam bowiem, że Sony chciało i faktycznie stworzyło nam tutaj markę rekurencyjną.
Co więcej, uważam, że ta rekurencyjność będzie stanowić przyszłość losów japońskiego giganta. Myślę, że przyszłością PlayStation w następnych latach będzie właśnie odwoływanie się do samego siebie, do własnej przeszłości i growego dziedzictwa, które mają. Wszystko wskazuje na to, że chyba nie uświadczymy już takiej nietypowości i oryginalnego podejścia do produkcji gier, jak to było u nich kiedyś. Sony nie chce tego robić, bo po prostu tego nie potrzebuje. Ich współczesne gry nadal sprzedają się świetnie, w zasadzie lepiej niż kiedykolwiek. Potrzebują oni jednak czegoś, co zachowa ich charakter, co nie pozwoli im upodobnić się do Xboxa i będzie raczej bardziej przypominać Nintendo. A tym narzędziem dla nich jest właśnie odwoływanie się do faktu, że to oni są tym słynnym PlayStation, że mają już ponad trzydzieści lat i nadal trzymają się świetnie. Dlatego myślę, że postępować będzie dalsza izolacja Japończyków na całkowite nowości i ryzyko, ale to nie musi iść w parze z gorszą jakością czy nieciekawymi grami. Teraz zresztą się to potwierdza, bo mimo wstępnych narzekań ich hity zawsze pozostają hitami. Idzie to zresztą tak daleko, że pełno nawiązań mamy nie tylko do gier, jak to w Astrobocie, ale i sam sprzęt, na którym gramy, ma znaczenie większe niż kiedykolwiek. Przykład? DualSense, który został naszpikowany technologią, może i przeznaczoną do przechwalania się, ale znowuż na przykładzie gier z Astro widać, że to działa. Haptyka, oporowe triggery, wbudowany głośniczek czy wibracje dają mnóstwo frajdy. Bez tego pada gra po prostu nie byłaby tym samym. A Sony tak oto spełnia swój cel, buduje więź gracza z marką i czyni to o wiele tańszym kosztem, niż gdyby miało głowić się nad tworzeniem całkowicie nowego I P. Podsumowując, powstanie Astrobota odbyło się z korzyścią dosłownie dla każdego. Co do tego nie ma żadnej polemiki, bo to przepiękna gra, jak dla mnie całkowicie zasługująca na tytuł gry roku. Jednak pod maską wspaniałej, kosmicznej przygody i całej bomby najlepszych doznań z grania na P S pięć nie dało się jednak ukryć wrażenia, że Astro jest symbolem zmieniającego się PlayStation. PlayStation nie tak odważnego, trochę zakłopotanego i dmuchającego na zimne, jednak nadal nie tracącego ambicji i szczerej intencji na to, żeby ich produkt ostatecznie zawsze nadawał się do grania. I to nie byle jakiego, bo mimo tych perturbacji gry od Sony trzymają poziom. Natomiast Astro dostanie pewnie jeszcze od swojego matczynego studia niejedno kosmiczne zadanie. Wielkie dzięki za wysłuchanie tego materiału. Do zobaczenia.